Przecinarki do cięcia strumieniem wody stają się coraz bardziej popularnym narzędziem tnącym na rynku europejskim. Technologia wodna zapewnia wysoką dokładność i precyzję cięcia bez wpływu temperatury. Jedynym mankamentem wody jest niska prędkość cięcia, a co za tym idzie, mała wydajność. Waterjet Combo. Precyzja wody, szybkość plazmy. Firma Eckert, wychodząc naprzeciw ciągle rosnącym oczekiwaniom klientów, opracowała i wdrożyła rozwiązanie zwiększające możliwości przecinarek. Przecinarka Waterjet Combo to urządzenie wykorzystujące dwie nowoczesne technologie cięcia, plazmową i wodną. Innowacyjny system pozwala nawet na dziesięciokrotne zwiększenie prędkości oraz obniżkę kosztów nawet o 70%. Wycinając detal przy użyciu dwóch różnych technologii, wykorzystujemy wszystkie zalety każdej z nich. Dzięki technologii kombinowanej możemy znacząco skrócić czas obróbki i zredukować koszty wytworzenia detalu. Różnicę doskonale ilustruje powyższy schemat. Wykonanie rozkroju arkusza 3000 na 2000 mm złożonego z powyższych detali za pomocą konwencjonalnego waterjeta to ponad 20 godzin pracy i koszt powyżej 900 zł. Waterjet Combo ten sam rozkrój wykona w czasie 4 godzin, a koszty wytworzenia ograniczą się do 150 zł. Waterjet Combo ma budowę portalową. Rama portalu porusza się po specjalnych, utwardzonych listwach profilowanych. Doskonałą dynamikę maszyny zapewniają serwonapędy AC z falownikami oraz niska waga portalu. Przeniesienie napędu odbywa się za pomocą listwy zębatej i zębatki ze specjalnym systemem dociskowym. Wszystkie elementy odpowiedzialne za motorykę maszyny, które narażone są na działanie wody, chronione są za pomocą osłon mieszkowych. Nowoczesny sterownik CNC ECK872 z dotykowym wyświetlaczem i systemem Windows XP zapewnia komfortową i efektywną komunikację maszyny z operatorem. Interfejs USB i złącze ethernetowe pozwalają na przesyłanie programów rozkroju za pomocą pamięci przenośnej albo poprzez połączenie sieciowe bezpośrednio z komputera technologa.
Pompa wysokiego ciśnienia firmy UDE to główny element systemu do cięcia wodnego. Za jej pomocą możliwe jest wytworzenie ciśnienia wody dochodzącego do 6000 bar. W zależności od rodzaju materiału maksymalna grubość efektywnego cięcia wodą wynosi nawet 150 mm. Technologią wodną możemy ciąć różne materiały: stal, szkło, kamień czy tworzywa sztuczne. Urządzenie może być wyposażone w agregat plazmowy firmy Kjellberg, Hypertherm, Thermal Dynamics o amperażu do 160 A. W zależności od źródła plazmy maksymalna grubość materiału to nawet 25 mm. Szybkość, jaką możemy uzyskać przy cięciu plazmowym, to nawet 10 000 mm na minutę. Technologia cięcia wodnego pozwala na uzyskanie najwyższych parametrów jakościowych, natomiast technologia cięcia plazmowego High Definition zapewnia niskie koszty wytworzenia przy zachowaniu wystarczających parametrów technologicznych w krawędziach elementu, które nie wymagają najwyższych standardów. Firma ECKERT opracowała i wdrożyła system pozwalający na bezpośrednie zastosowanie obu technologii, plazmowej i wodnej, w obrębie jednego ciętego elementu. Połączenie tych technologii daje niespotykane wcześniej możliwości kształtowego cięcia stali. Przecinarka WaterJet Combo wyposażona w palnik plazmowy i dyszę wodną wysokiego ciśnienia dzięki zaimplementowanemu oprogramowaniu potrafi w pełni automatycznie przełączać pomiędzy narzędziami tnącymi w trakcie wykonywania zadanego programu. Nowoczesne oprogramowanie dla biura konstrukcyjnego ECCAM Professional Plus pozwala użytkownikowi na wybór technologii cięcia już w trakcie rysowania detalu. Może on zdecydować, które elementy detalu będą cięte przy użyciu technologii wodnej, a które przy użyciu technologii plazmowej. Przecinarka WaterJet Combo to idealne rozwiązanie dla przedsiębiorstw, którym zależy na podniesieniu wydajności cięcia wodnego w stali czarnej, nierdzewnej lub aluminium.
Waterjet Combo skutecznie i efektywnie wykorzystuje dwie różne technologie. Dzięki temu przy precyzyjnym cięciu stali nierdzewnych i metali kolorowych o grubości powyżej 10 mm jest bezkonkurencyjna nawet na tle maszyn laserowych. Przecinarka Waterjet Combo swoją innowacyjność udowodniła na targach Machtool 2009 w Poznaniu, gdzie zdobyła złoty medal targów.